Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto krucho-drożdżowe z jabłkami. Mam tutaj 1,5 kg jabłek. Jabłka podsmażyłam na łyżce masła i pół szklanki cukru. Przesmażyłam i dodałam 3 łyżki kisielu. I jabłka pomieszam. Jabłka dobrze by było, gdyby były lekko ostudzone. A do ciasta będziemy potrzebować pół kilograma mąki, szczyptę soli, 4 łyżki cukru, 25 deko masła, 2 jajka, 2 łyżki kwaśnej śmietany, 5 deko drożdży i tutaj mam 1/3 szklanki mleka, letniego mleka i w letnim mleku rozdrobniłam drożdże i pozostawiłam tak na 5 minut. Teraz masło ścieram do mąki. Masło oprószam mąką, tarkę również i masło ścieram. Ciasto wyrobię i dam na pół godziny do lodówki. W międzyczasie też jabłka mi ostygną. Do jabłek, jeżeli lubimy, możemy dodać cynamonu, możemy dodać orzechy, rodzynki, to już dowolność. Tak, masło już mam prawie starte, dodaję pozostałe składniki i mieszam. Dodaję kwaśną śmietanę, jajka i drożdże. I całość wyrabiam. Dokładnie łączymy.
I ciasto, tak jak wspominałam, damy do lodówki. Ciasto kruchodrożdżowe jest smacznym ciastem. Możemy je przygotować wieczorem, a rano tylko upiec. Zarabiamy. Możemy to też wykonać w robocie. Wszystkie składniki przekładamy do robota i ciężką pracę wykona za nas robot. Tak, ja już mam prawie ciasto zarobione. Tak. Damy do miseczki i do lodówki na pół godziny. Tak wygląda ciasto kruchodrożdżowe, które wędruje do lodówki na pół godziny. Ciasto odpoczęło. Wyjęłam z lodówki, rozwałkowałam na blaszkę. Blaszkę mam wyłożoną papierem do pieczenia 25 na 38. Na ciasto wyłożę jabłka. Pokrywamy całą powierzchnię. Rozprowadzamy równomiernie. Ciasto podzieliłam na dwie części. Jedną część wyłożyłam, a drugą przykryję ciasto. Ja mam taki gadżet i ja sobie tak natnę te moje ciasto i przykryjemy.
I ciasto będziemy piekli około 45 minut w 170 stopniach. Tak. Ciasto kruche drożdżowe z jabłkami. Tak przygotowane wędruje do piekarnika. Ciasto kruchodrożdżowe z jabłkami mam pięknie wypieczone. Wierzch oprószę cukrem pudrem i ukroimy kawałeczek. Moje ciasto jeszcze jest gorące, ale zawsze powtarzam, że ciasto pozostawiamy do całkowitego ostudzenia. I tak wygląda ciasto krucho-drożdżowe z jabłkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto krucho-drożdżowe z jabłkami.